Czy uda Ci się wymyśleć takie cztery liczby? Pewne cztery całkowite liczby dodatnie mają tę własność, że ich suma jest równa ich iloczynowi. Jakie to liczby? Czyli chodzi o to, że jeżeli dodamy te cztery liczby do siebie, to wynik będzie taki sam, jakbyśmy je ze sobą pomnożyli. Pomyśl chwilkę, zanim zobaczysz odpowiedź, albo zapauzuj ten film, żeby troszkę jednak pomyśleć. I co? Mamy odpowiedź? Te liczby to, uwaga, jeden, jeden, dwa i cztery. Zobacz, że jak dodamy do siebie te liczby, to wychodzi nam suma osiem. I jak je pomnożymy razy siebie, to ich iloczyn też będzie równy osiem. Obserwuj po więcej podobnych zadań. Jeżeli chcesz, zostaw komentarz, będzie mi bardzo miło. A jeżeli chcesz uczyć się najlepszymi matematycznymi metodami razem ze mną, zapraszam Cię do skorzystania z moich kursów na stronie paulina od matematyki kropka com.